Witam, chciałbym pokazać dzisiaj nowe nabytki. Są to bażanty srebrzyste. Pudełko już wyciągnąłem do woliery, bałem się, że mi uciekną. Przewóz zwierząt, proszę bardzo, facet sobie nakleił. Natomiast co chcę powiedzieć, gdzie nie wiem, czy to będzie to widać wyraźniej, ale zrobiły się dziury pod spodem. Po prostu przemoczyły kartony yy, bażanty swoimi odchodami, pazurami wydrepta, wydeptały dziurę, zrobiła się dziura wręcz na wylot. No widać, trawa nawet prześwietla spod niego. I widzę, poczta dołożyła karton jeszcze jeden, żeby no, nie zwiały po prostu. Także przy pakowaniu trzeba uważać, że jednak, jednak takie rzeczy się też zdarzają i trzeba dawać lepsze zabezpieczenie. Czy na spód więcej po prostu kartonów, bo może być niespodzianka i mogą zwiać. Tu kupiłem ich trzy sztuki. Gość miał tylko trzy ostatnie sztuki, więc zabrałem wszystkie już. Nie wiem, czy samce, czy samiczki. On też nie wiedział, a może wiedział, a chciał sprzedać trzy ostatnie. No ale nie, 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 nie martwię się tym. Wziąłem to na ryzyko. Gdzie ten trzeci jeszcze jest? Jest jeden, drugi. A, trzeci tutaj już widzę, że zaprzyjaźnia się z uszaczkami. O, schował się tam w te szywarki, nie widać go. Ale są spokojne, z tego co widzę. Yy, obawiałem się, że jak się otworzy pudełko, to wyskoczą prosto człowiekowi na głowę. On widzę, jeszcze w tym pudełeczku siedzi. Poczekam troszkę, aż się trochę zaklimatyzują i coś dokręcę. No jestem w środku już w wolierce. Chciałem się dokładnie przyjrzeć tym bażantom. No jednak dwa samce i samiczka. To widać wyraźnie już samca. Już ma ogon. To samo drugi. Ten ogonek taki mocno, mocno wykształcony. I zło-, ten y, srebrny taki się robi. Jak tutaj właśnie widać. Zresztą już nawet brzuszek się już mu wy, wy, wybarwia. To będą właśnie dwa samczyki. Samiczka gdzie jest? A samiczka jest tam. Przybliżę ją nieco. No widać, ogon zupełnie inny. Także to będzie na pewno samiczka. Nie są płochliwe jakieś. Myślałem, że jak tu wejdą, zaczną skakać mi wręcz na głowę. Jednak nie. Spokojne są bardzo. Blisko się mnie kręcą.
No tu nasz znany uszaczek. Dużo mniejszy jak widać, a są w tym samym wieku. Gdzie ta samiczka, samiczka? To będzie ją dobrze widać teraz właśnie. Bliżej podeszła. O. Zaraz spróbuję ją dotknąć. A powiem szczerze, że no trudno, żeby się dała dotknąć, ale nie tam. Bardzo spokojne, bardzo spokojne ptaszki. Zadowolony jestem. Przede wszystkim są duże, nie spodziewałem się. One może w ogóle tak, jeśli chodzi o samą rasę, to są dużo większe, aniżeli te złociste, czy powiedzmy te diamentowe bażanty, które są dużo mniejsze jednak. No fajnie. Myślę, że to będą miały dobrze. Na pewno do wiosny przesiedzą. Potem będę musiał je już porozdzielać sobie i przenieść do nowych wolier.